Siema, dawno nie nagrywaliśmy. Kurde. Jak już tu jestem. Poczekajcie chwilę. Jest strasznie gorąco. Ja jestem kurwa chory, żartowałem. Gramy w Gothica. O Boże. Ja chyba za głośno trochę chodzę. Dobra. Dawno nie graliśmy, bo kurwa 5 dni. <laughs> Czyli bardzo dawno. Zakończyliśmy ostatnio zadanie u Marty, nowe na Archolos. Okej, folwark chłopięcy. Chyba wynosimy się stąd. Chociaż może zróbmy prowadzoną ucieczkę.
Hej, ty! Zabierz mnie.
Miasto Archolos. Podłaźnie.
Miasta. Oczywiście.
Pójdziemy i z tym Bruno. Z tą kopalnią. Kopać potrafimy bardzo dobrze, także nie powinno to stanowić dla nas żadnego problemu. Chociaż czekajcie. Tutaj miało coś być. Z Gerstandem. On nas wygonił.
Na pewno sobie poradzisz.
Jest tu.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz? Ode mnie tego nie dostał. Ludzie gadają. A jednak mi się nie wymkniesz! Odłóż broń.
Serio? To widział? Przecież on jest ślepy jak kret. Nazwiemy to zadanie folwark chłopięcy. Chciałbym troszkę porobić ciekawych rzeczy. Czy tak się uda?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Prawda?
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Mogę sen jakiś użyć? Mam w ogóle sen? Nie, chyba tak zrobimy po prostu. Twoje przestępstwo zostało zgłoszone. Jeden sen, no nie, no bez przesady, nie będę tracił tego. A może on będzie w innych miejscach? Za ladą na przykład.
Hej, nie pracujesz da...
Proszę, oto wino.
A, dzięki! Weź to złoto w
15 sztuk złota za wino.
Odłóż broń!
Co jest?
Nieźle.
Czemu się biją? Ale fajnie, to miasto kurwa żyje. Nie ma go.
A jednak mi się nie wymkniesz. O rany!
Chyba nie pykło. Ale mam pomysł, jak mogę to zrobić. Nie używając snu. Szkoda mi kurwa tego po prostu. A on jest tutaj. Gdzie on idzie? Czy on mnie zobaczy? Dobra, zapłacimy karę. Trudno. Kaczmarz właściciel pod pękniętą stroną 40. Handlarz Gerhard.
A jednak mi się nie wymkniesz.
Straż!
O rany!
Straż! Stój, śmieciu!
No to mi wyszło. Pijak. Miałem być przy której? Obok targowiska. Dobra. Tu będziemy musieli niestety przejść. Czy ja tutaj jak pójdę spać i wrócę do Gerharda, to nagle zapomni o całej sytuacji? Coś mi się wydaje, że nie. No nie powinien mnie tak.
A jednak mi się nie wymkniesz. Straż!
Ja jestem strażą.
Stój!
Alarm!
Każdemu jest ciężko.
Idziemy zapłacić kurwa tą karę. Ile zapłacimy? U Rodericha. Ja pierdolę, ale sobie problemów narobiłem. Przez 10 minut kurwa kradnę pierdoloną książkę. Zajebisty ze mnie złodziej. Czemu ja zapisałem grę kurwa, jak już to ukradłem? Dobra, przynajmniej mnie gonić nie będą. To trochę przejebana sytuacja, że strażnika miejskiego będą ganiać strażnicy miejscy.
Każdy już o tym wie.
A nawet jestem szermierzem.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Więc jestem takim dojebanym strażnikiem.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Dobra. Który mamy w ogóle poziom? 29. A ty co?
Ludzie, musicie stanąć razem ze mną! Musimy obalić straż! Zniszczymy mury miasta i ty, tak ty, przyłącz się do mnie!
Spierdalaj.
Spalimy to miasto!
Oszalałeś? To bardzo zły pomysł.
Tak mówisz?
Nie masz żadnego poparcia. Dostaniesz łomot od straży, wylądujesz w areszcie i na tym się skończy.
Chyba masz rację. Lepiej
Ale mu przemówiliśmy.
Wszyscy mają teraz ciężko.
Dobra, idziemy do Rodericha na dywanik. Powiem, że jesteśmy złodziejem.
Dobrze, że przyszedłeś. Nie mam zamiaru, żeby odpokutować
Ile?
50?
100 sztuk.
Chcę.
Dobrze. Odmaszerować.
Pierdolę, 100 sztuk złota, naprawdę? Jeszcze ja nie mam jakoś dużo pieniędzy. No nie, no mam. <laughs> Pomyliłem się. A jednak jestem kurwa zarobas. Pierdolę to zadanie, idę robić inne, kurwa. Idę, wow, zapomniałem.
Niech żyje król. Hej, Marvin, tak? Pamiętasz mnie?
Samek.
Pamiętam. Okolice farmy Bermara, prawda?
Dokładnie. Słuchaj, dzięki twojej pomocy ciągle żyję. Jako świeżo upieczony strażnik nie mam za dużo, żeby ci się odwdzięczyć, ale masz chociaż to. Inaczej nie mógłbym zasnąć.
Dzięki.
No, jako świeży upieczony strażnik, a ma pancerz tego lepszego.
Trzeba było mnie spytać wcześniej. Hej.
Siema, bezimienny.
Jasne. Przecież oczywiste. Kto ci to powiedział? Jestem już.
Ale klatkuje gra, masakra. Mi się wydaje, że mój komp, kurwa, to powoli to się wypierdoli. Oj, oj. Znaczy mój komp napierdala od 24 godzin, to tak już nie ma co mówić. To też jest pewien argument. Poczekajcie. Włączmy wiatraczka. Kurwa nie działa wiatraczek pierdolony. No kurwa nic nie działa. Jebane gówno. Po chuj mi kurwa ta podkładka, jak ona nie działa.
Mój kompan też znalazł ludzi do pomocy, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Gotowy do drogi?
Tak, gotowy jestem do drogi, kolego, do drogi.
Gotowy, ruszajmy.
Poczekajcie, kurwa, bo kurwica mnie zaraz strzeli. Kurwa, będzie to działać? Dobra, podłączmy normalnie. Nie przez tego, jak to się nazywa, to jebane gówno. Kurwa, nic nie zrobię w tym odcinku. O! Chłodzi się. Także będzie mniej klatków. Boże, więcej klatków chyba. Bo się chłodzi jebane gówno. Gdzieś ty polas. Ja cię kurwa nie widzę, człowieku. Coś z tymi tu gadał za głupoty. Gdzie on jest? Leśna bestia. Ej, zniknął mi. Ej, kurwa, zniknął mi jebany. No zniknął mi. Pierdolę. Gdzie on kurwa poszedł? W opisie zadania coś jest? Najlepszy odcinek na świecie. Nowy Archolos. Ej, no z łuku kurwa nikogo nie znalazłem. To jest coś kurwa podejrzane.
Aby zgłosić problem lub zasugerować funkcję.
Zamknij mordę, Czekajcie. Mandat za jazdę... Mandat za jazdę po lesie, kurwa? Co wy kurwa chcecie? Wyłączam ten internet. Pierdolę to. Zaraz kurwa się doigram. Won. Gdzie są te paździochy, kurwa? Pierdolone.
Kurwa, zgubiłem tę pierdoloną wesołą kompanię. 3 koła tylko. Nie pamiętam, w co chciałem teraz inwestować swoje ciężko zarobione punkty. W najebanie tego ci... A, w zręczność. Tak? Chyba zręczność bym chciał. Chociaż kurwa nie pamiętam już. 500 expa. No dobra, ale to nadal nie rozwiązuje mojego problemu związanego z zaginięciem tychże moich kolegów. A może oni poszli w drugą stronę? No kurwa, nie uwierzę. To po chuja miałem się z nimi spotkać pod bramą. Bo ja w ogóle nie patrzyłem, ja tą podkładkę robiłem. Ale jestem pizdowaty, masakra. No dobra, tu jakieś fiuty stoją. Taki strażnik. Kolk. Nie no, to byłoby bez sensu. Spotykaj się pod bramą, żeby kurwa iść przez miasto. Dobra, idźmy drogą. Nie wiem gdzie. Tylko oni się powinni zatrzymać jakby. W tamtą stronę? Kurwa, nie wiem. Przerżnę całą grę. Już tam kurwa trafię. Jest chatka w ogóle. Przerośnięty ścierwojad.
Nie wiedziałem, że mam list gończy na coś takiego. Nie wiedziałem, że agro złapie tak daleko. W życiu tu nie byłem. Zajebiście nam idzie. Napierdala z łuku. Jak mogę wejść do środka? Czy mogę wejść do środka? Ej, dobra, bo ja na wbijaniu zręczności to ja gówno osiągnę. W sensie zajmie mi to bardzo długo. Już nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mój brat niedźwiedź. Ale napierdalamy teraz wszystko. I szczerze nie potrzebuję jakiegoś większego power spike'u na razie. Myślę, że w te łuki, kurwa, mógłbym sobie iść spokojnie. Elo, elo, freestyle, raz, dwa, trzy. Dobra. Ja cię ścierwojada. Tu było leże tego ognistego skurwysyna. Rzeczny krwiopijca.
Nie chce mi się tam biegać po ich zwłoki. Dobra, włóki nadal mogę sobie pododawać, tak? Często strzelamy. Przecież ja bym sobie, kurwa, jakiś łuk lepszy załatwił. Nie mam pojęcia, skąd mógłbym. Chyba mógłbym, kurwa, kupić. Ja nie jestem pewny, tak mi się tylko wydaje. Idziemy po omacku, bo kurwa nie wiem, gdzie idę. Tu byłem. Denerwujący będzie fakt, że tego zadania w ogóle nie będę mógł zrobić. To mnie bardzo wkurwia. Wiecie, że ja lubię sobie odhaczać. W życiu tu nie byłem.
Niczego tu nie znajdę.
Chyba. Tu jest chatka jakaś. Ono... Miodnicy. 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 A tam jest kopalnia królewska.
Dobra. Zapierdalamy po całej wyspie. Kurwa. I one się respią mi na głowie. Ale stankowo 4 ataki. Znowu mi się zrespi?
Wychodzi na to, że mnie uratowałeś. Przyjmij ten. Możesz też zerknąć na moje towary.
Pohandlujmy.
No nic ciekawego. No a tam do Silba się idzie. Zgubiłem kurwa tą kompanię. Ja na nagraniu sprawdzę sobie.